Holy shit!
Check out. Ok, huh. Dime Ronaldinho. Siendo una leyenda lo sabía desde niño. Fácil mi cariño. Comiendo el almuerzo me faltaba el aliño. Porque no frontea, mini. Si tú tienes porte, te lo juro, no eres fea. Flow duro como un Lamborghini. Solo a las cosas como quiere y donde sea. Somos leyenda, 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 leyendas vivas. Somos leyenda, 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 leyendas vivas. La gente pone las reglas para que los otros las sigan. Afuera, afuera esa gente que siempre tiene esa manía. Somos. Somos las leyendas vivas.
Moi drodzy, to jest coś niesamowitego. Przyjechaliśmy odebrać właśnie tego Challengera, którego za chwilę wam pokażę, ale trafiłem do miejsca, którego w ogóle się tutaj nie spodziewałem. To znaczy nie spodziewałem się, że do niego trafię, a że są takie miejsca, to na pewno, bo to nie jest jedyny kraj, gdzie takie miejsca można zobaczyć. Pełno tu Hellcatów, zdecydowanie w Dubaju Hellcaty, Challengery królują, jeżeli chodzi o auta amerykańskie, poza Cadillacami, Escalade i tak dalej. Toyota GT86 oczywiście tuningowana, bo jak żeby inaczej, ale jest jedna rzecz, którą chciałem wam pokazać najbardziej. Bo jest tutaj Dodge Viper ACR. O! Chciałem zobaczyć to coś na żywo. I nie spodziewałem się, że będzie to tutaj, ale jestem.
Ella baila pero no dice nada. Su booty lo expresaba con perreíto y con dembow. Sabe bien que ha sido la estrella dándole al reggaetón ton ton ya. Y empieza el flow. Esta es la nueva era, pero baila todo. Baila una de Maluma y Tego Calderón. La nena está bien puesta para cualquier canción. No estaba esta es la nueva era, pero baila todo. Baila una de Maluma y Tego Calderón. La nena está bien puesta para cualquier canción. No estaba quiere más de lo que vamos a hacer en París anda regular. Baila un poquito.
Dzień dobry moi drodzy, witam was w Kameralnie. Oto pierwszy film z mojego Dubaj Touru. I tak się składa, że akurat teraz powiało Ameryką, bo po raz kolejny na tym kanale jedziemy Challengerem, ale nie byle jakim Challengerem. Zapomniałem założyć okularów w ogóle. Full America now, albo full Dubai, jak to woli, bo stylizacja dubajska, a może trochę też hiszpańska, bo jedziemy Challengerem, który nazywa się La Casa de Papel. Chodzi oczywiście o Dom z papieru. Chodzi o serial. Hiszpański serial, który pojawił się na Netflixie i w ogóle robi teraz furorę. Ja go, przyznaję, nie oglądałem, ale ten właśnie motyw tego serialu występuje na tym samochodzie. I Właśnie go odebraliśmy, to znaczy kupiliśmy go. Chodzi o Łukasza z Quality Vehicles, który właśnie prowadzi swoją działalność, która sprowadza samochody z Dubaju. Na pewno nieraz już to widzieliście, bo dwa filmy razem zrealizowaliśmy, w tym jeden z tą szejkową klasą G, G55, którą na pewno pamiętacie, bo wywołała niemałą furorę i niemało kontrowersji. Teraz kolejny tego typu samochód, kolejny samochód z tej kategorii, bo jest to Challenger z 2015 roku, kupiony od Raza. Natomiast no, jutro pewnie schowamy go na parking, bo klient w Polsce już jest, odbiorca w Polsce już jest. Ten samochód jest chory. Z tyłu to, co słyszycie, to pieniądze. Oczywiście fejkowe pieniądze, sztuczne pieniądze, które tam, jeżeli włączę całe to car audio, które jest na tylnych siedzeniach, zamiast tylnych siedzeń, to ta kasa będzie podskakiwać. Moi drodzy, jedziemy Hellcatem. Wreszcie, pierwszy raz w życiu mam okazję jechać Hellcatem. I to jeszcze w dodatku w takiej konfiguracji. Oczywiście na Air-Ride możemy regulować dowolnie, tutaj sterowane z tego pilota, którego mamy wewnątrz. O, tutaj go mam, ale nie będę go obniżał. Jadę teraz obecnie na najwyższych ustawieniach zawieszenia. Raz powiedział mi, że wiesz, to tak średnio na takich ustawieniach się jeździ, bo on trochę pływa, ale jak widzicie, jego bezpośredniość, jak na Challengera, jest niesamowita. Challenger, który naprawdę dobrze się prowadzi. Przepraszam, jadę teraz za moimi znajomymi, którzy prowadzą nas na pustynię. Jak żeby inaczej. Ale wracając do Challengera. Moi drodzy, raz przynajmniej twierdzi i założył również dla swojego samochodu Instagrama, którego mogę Wam wrzucić gdzieś w opisie, natomiast on go już nie będzie chyba prowadził, bo właśnie go sprzedał. Chodzi o to, że jest to pierwszy w Middle East tak zwanym, czyli pierwszy na Bliskim Wschodzie Challenger z Vosenami, czyli z kutymi felgami marki Vossen, które naprawdę pasują do tej stylizacji i ładnie to wszystko wygląda. Są piękne, po prostu, co tu dużo mówić, są naprawdę bardzo atrakcyjne. W dodatku pierwszy Challenger w Middle East, czyli na Bliskim Wschodzie, z wide body firmy Clinched. Nie jest to żaden Liberty Walk ani Rocket Bunny. To jak to wygląda, to już kwestia sporna, bo przecież każdy ma swój gust i każdy przerabia swój samochód tak jak chce. Chodzi o to, że nawet w Dubaju, który wbrew pozorom aż tak kolorowy nie jest, się wyróżniamy i to dosyć mocno. La Casa de Papel mamy napisane z przodu na szybie, mamy to napisane z tyłu. Oczywiście szyby są przyciemnione na jakieś 70-80%. Tutaj nie jest to problemem, więc nawet 90% nie jest za dużym problemem, bo tutaj jest to po prostu dozwolone. Później jak ten samochód przyjedzie do Polski, na pewno będzie musiał mieć to ściągnięte. Właśnie, jak się jeździ w Dubaju? Pierwsze dni w Dubaju, wiele się nasłuchałem od osób, które tutaj mieszkają, które tutaj bywają, tak jak na przykład Łukasz, który za nami jedzie M5, której właściwie nie widzę. Przysięgam Wam, że nie widzę jej, widzę tylko obręcze, obramówki świateł, widzę tylko reflektory. I nic więcej, nie widzę nic do tyłu, nawet jak zdejmę okulary przeciwsłoneczne, co jest dosyć niebezpieczne, przyznacie.
W każdym razie Łukasz tutaj bywa i no, wcześniej mi powiedział, teraz mam okazję się o tym przekonać, że radary tutaj są naprawdę bardzo często. Praktycznie co kilkaset metrów jest radar, który łapie Was z przodu i łapie Was również z tyłu, żebyście nie mogli jeździć w ten sposób, że hamujecie do radaru, a potem przyspieszacie. On Was również sczyta z rejestracji tylnej i potem będzie wiedział, że przekroczyliście prędkość. Więc na przekraczanie prędkości tutaj mogą sobie pozwolić raczej najbogatsi. Ale wracając do Challengera, powiedziałem Wam, co się dzieje z zewnątrz. Pod maską niewiele się chyba zmieniło z tego, co widziałem albo z tego, co słyszałem. Pod maską mamy po prostu seryjny silnik z Hellcata, czyli 6,2 litra, oczywiście V8 chemii, do tego filtr stożkowy. No i to w zasadzie tyle. Nie wiem, czy był tutaj robiony program, no ale możemy przyjąć, że ponad 700 koni mechanicznych tutaj mamy. Akurat jadę z czerwonym kluczykiem, więc uruchamiającym pełną moc tego samochodu. Czarny raz nam dowiezie, bo nie wziął go ze sobą na nasze dzisiejsze spotkanie. W ogóle widzieliście to miejsce, w którym byliśmy? To nie jest miejsce, do którego trafiacie gdzieś z przewodnikiem, jak przyjeżdżacie tutaj pozwiedzać. To jest fajne, że mam okazję poznawać ten kraj od takiej motoryzacyjnej strony już właściwie od pierwszych dni. Wszedłem tam i pomyślałem, wiecie co, to jedyne co tu by trzeba zrobić, żeby nakręcić dobry film, bez żadnej stylizacji, to postawić dobre światło, postawić kamery i warsztat marzeń z klimatem naprawdę niepowtarzalnym. Coś niesamowitego, tu jest bajecznie, o tym się już na pewno przekonaliśmy, a mamy zamiar się o tym przekonać jeszcze bardziej dobitnie w przyszłych dniach. Ja jestem podekscytowany, wiem, i to chyba dobrze. <laughs> Uhuhu! Niesamowite auto, naprawdę. W środku mamy zrobione dużo, oprócz tego car audio z tyłu i tego, że w bagażniku mamy cały osprzęt do zawieszenia, no to mamy wszystkie elementy obramówki tutaj wymienione na karbonowe, co jest dosyć przyjemne. Wygląda to lepiej niż w standardowym Challengerze, zdecydowanie. Model z 2015 roku, tych liftingów <laughs> trochę tego Challengera było, więc generacja cały czas ta sama co obecnie, no ale już powiedzmy nie taka aktualna. Samochód jedzie do Polski, już niedługo wyrusza do Polski. Raz, który go sprzedaje tutaj, ma 21 lat, nowy nabywca również ma 21 lat, co ciekawe, i będzie jeździł w Warszawie, jak się dowiedziałem, więc chyba będziemy mieli okazję się z nim spotkać jeszcze, a przynajmniej takie są plany. Z tyłu kasa lata, ale jak tę sprężarkę mechaniczną, jak ten kompresor słychać pięknie, ten jęk jest niepowtarzalny. No coś niesamowitego, jechać tym samochodem i wreszcie po Route 66 to było moje drugie motoryzacyjne największe marzenie, żeby przyjechać tutaj i przejechać się samochodem i od razu chyba najbardziej zwariowanym Challengerem, jakiego miałem okazję zobaczyć w życiu. Zobaczcie na to.
Holy shit!
Yo no la vivo para que opinen sobre mi estilo, cómo me defines. Tú no eres Dios para que me ilumines, pa' que no hables a ver si es que tú mejor te afines. Bla, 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 puro chisme habla, habla y no para. Se los digo en la cara, no te compares, falta de humildad. Y tú hablas de mucho y cómo se hace y no sabes.
Moi drodzy, zatrzymaliśmy się na pustyni właśnie, odpuściliśmy go maksymalnie, możliwie jak najbardziej opuściliśmy go, bo przyjechał. What's your name again?
My name is Raz.
Raz, okej. Więc Raz jest tutaj z nami. Nie chciał się pokazać przed kamerą, ale opowie nam trochę o tym projekcie zza kamery. So Raz, talk us through modifications and why La Casa de Papel.
Yes.
Are you a fan of this TV series?
I'm a big die-hard fan for this, and I just wanted to do something.
Okay, let's get closer.
I just wanted to do something different when it comes to car modification. I wanted to go more on the cosmetic and exterior side, and I did performance mods too, but not that much.
Okay. Okay.
But it was mainly a show car, not a performance car, not a track car or a drag car.
Yeah, I know, because we can't imagine the Challenger as a truck car.
So yeah. Exactly.
Yeah.
So that's why whatever I did was mainly for the car shows in order to win trophies and all that.
Okay.
Basically, to win people's heart mainly, to be honest.
Okay.
We're looking at a one of one Challenger in the world.
One of one. Okay.
One of one in the sense the way it's modified. The body kit on this is the clinch body kit, and yeah, clinch body kit, clinch wide body for the Challenger.
Clinch body kit. Okay. It's not so popular in Poland, we would say, because the most popular in Poland still and in America is Liberty Walk, of course.
Maybe. Absolutely, but in the US now, Clinch is building quite a name for themselves.
Okay.
This kit is fairly new. It came out last year, August, and I was the first one to order it in my region, and outside my region, only two body kits were made for one for the US that went to the SEMA show, and the other one was made for me.
Okay. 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 Okay.
So the first one went with Clinched to SEMA show, and the other one was shipped here, which belongs to me.
Mm-hmm. Yeah, <laughs> as we can see.
And <laughs> thank you.
<laughs>
And there are about 5 kits in the world now, and my car is still the one of the first ones.
Okay.
And I'm still the only one outside US to have this kit. It's a beautiful kit, and it's wider than Liberty Walk, to be honest.
And why wider than Liberty Walk?
Yes, it's much, much wider.
Okay.
If you have a look at the car from the back, this is my favorite view, favorite angle of the car, because it's just so meaty and beefy.
Yeah, it is.
I really love it.
Yeah.
If you have a look at it from here, my God, it's beautiful.
<laughs> Yes, it is.
I can't stop admiring my own car. <laughs>
Yeah, that's perfectly normal.
Right. If we go to the wheels, these are 3-piece Vossen forged ERA 2 series.
Yeah. Yeah.
And on your Instagram is written that this is the first Challenger of awesome wheels in Middle East.
And yes, that is true, 100%. In my region, I'm the only one. I believe there are 3 to 4 sets, I think 3 sets sold in the entire world.
Okay.
And I'm the only one in the Middle East with these wheels till now. So the car, the body kit outside US is only one. The wheels, one of one in Middle East.
Okay.
And the design, one of one in the world.
<laughs>
When I was building the car, I was building it to be something extraordinary. So when I pass by on the roads, everybody looks back and says, wow. Everything on the car is done by hand. Even the design is not printed. It's done by hand. So if we come closer, let's say towards the right, everything on the car here,
Yeah.
all these details, they're all done by hand.
And finally, why Challenger? Are you a fan of muscle cars or what?
I am a big fan of muscle cars, and Challenger has always been, not the Challenger specifically, but the Challenger Hellcat. I've always wanted to own a Hellcat, and I personally prefer a two-door Challenger over a four-door Charger, honestly.
Yeah. Okay, and your next project is Supra, as you said.
That is. I will be going for a Supra, and I might just go for an Evo as well.
So, Raz, thank you very much again for talking us through your perfect Challenger.
Most welcome, buddy. Thank you.
<laughs> Thank you very much. Moi drodzy, dziękuję Wam za ten pierwszy film z Dubaju. Będzie ich jeszcze albo dwa, albo trzy, ale zawsze możecie obserwować mnie na Instagramie. Oprócz tego śledzić kartę społeczność na YouTubie, bo tam zawsze staram się wszystko Wam na bieżąco podpowiadać, zapowiadać i tak dalej. Więc z pustyni żegnam Was z tego, jak dla Was, pierwszego dnia w Dubaju, który mam nadzieję, że był dla Was emocjonujący. Ja się już żegnam. Właśnie zachodzi słońce dosyć wcześnie, tutaj mniej więcej 17:30 to jest zachód. U Was jest 3 godziny do tyłu, więc u mnie jest 3 godziny do przodu. A my widzimy się już w następnym filmie. Pamiętajcie o tym, że zawsze możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało i napisać, co o tym projekcie myślicie, koniecznie w komentarzach. Do zobaczenia, moi drodzy. Cześć, pa! Ale jest jeszcze tył. Ouu. Tu mamy kolejnego Hellcata. Nie wiem, czy mogę tu zaglądać, ale chyba panowie nie będą do mnie mieli wielkich pretensji. Tu stoi M6, z tego co widzę, a tam kolejny Challenger. Dobra, nie będę im wchodził dalej, ale no jest pięknie. Ach.